Budowa fińskiego domu modułowego.
Chciałbym Państwu zaprezentować, jak wygląda budowa fińskiego domu modułowego. System ten narodził się pod koniec lat trzydziestych dwudziestego wieku, stąd też trudno mówić o tym, by był wynalazkiem ostatnich lat. Od tamtego czasu jest jednak sukcesywnie dopracowywany przez fińskich konstruktorów i architektów. Budowa rozpoczyna się jeszcze przed tym, gdy dom jest dostarczany na działkę klienta. W pierwszej kolejności należy wykonać fundament, na którym oprzemy cały dom. Precyzja wykonania fundamentu jest niezwykle istotna. Montaż konstrukcji ze względu na wcześniejsze przygotowanie w fabryce zajmuje zaledwie cztery do ośmiu dni, w zależności od wielkości domu. Montażu dokonuje ekipa certyfikowana przez producenta. Zarówno elementy domu dostarczane na plac budowy są odpowiednio zabezpieczone przed warunkami atmosferycznymi, a proces ich montażu odbywa się w taki sposób, by z nagła pogarszające się warunki atmosferyczne nie wpływały na jakość pracy. Po drugim dniu prac można przystępować do montażu więźby dachowej. Prefabrykacja wiązarów dachowych umożliwia ich wykonanie z milimetrową precyzją, co ułatwia późniejsze prace dekarskie.
Po zakończeniu montażu konstrukcji i wykonaniu pokrycia dachowego możemy przystąpić do prac wykończeniowych. Tradycyjnie fińskie domy mają elewację drewnianą, ale wszystkich rodzajów elewacji jest dwadzieścia sześć, w tym także tynkowa czy imitująca konstrukcję domu z bala.
Montaż do stanu surowego zamkniętego trwa czternaście dni, natomiast całość budowy zajmuje poniżej stu dni.